Pan Jezus niech będzie pochwalony. Mam dzisiaj do Was takie pytanie rekolekcyjne, mianowicie jedno z pytań najbardziej fundamentalnych i które chciałbym Wam zadać, to jest to pytanie, jak się czujecie. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze. Modlę się za Was gorąco, wierzę w to, że również modlicie się za mnie i bardzo wierzę w to, że jesteśmy w stanie w naszej wspólnocie razem przejść przez ten niełatwy dla nas czas, czas dla nas jakoś zupełnie nowy. Ta właśnie specyfika tego czasu chyba wynika z tego, że jest to czas zupełnie nowy. Każdy jakoś konfrontuje się z tym, że rzeczywistość jest jakaś inna, jest nieprzewidywalna, ale wierzę w to, że za pomocą łaski Bożej i że, podkreślam słowo razem, jesteśmy w stanie przez te wszystkie wydarzenia przejść. Kochani, jeżeli ktoś z Was uczestniczy w tych katechezach, w pochylaniu się nad Słowem Bożym, jeśli ktoś z Was jest dzisiaj ze mną w poszukiwaniu pasterza, wsłuchiwaniu się w jego głos, jeżeli pozwalamy karmić się jego słowu, to wierzę w to bardzo mocno, że ten czas świętych rekolekcji, jakie Pan Bóg nam daje, dzisiaj w taki, a nie inny sposób, jest świętym czasem łaski. Każde rekolekcje są takim czasem, który nazywamy czasem łaski. Każde rekolekcje są czasem szczególnego spotkania z Panem Bogiem. Więc jeżeli dzisiaj te rekolekcje są takim czasem, wierzę w to bardzo mocno, że Pan Bóg też dotyka waszych serc. A dzisiaj kolejne spotkanie ze Słowem Bożym, kolejne zatrzymanie się nad przepięknym tekstem, nad tekstami, które daje nam Pan Bóg w kolejnym dniu naszych rekolekcji. I jak zwykle będę Was bardzo serdecznie prosił o to, byście te teksty w domu przeczytali. Jak zwykle znajdziecie na dole odesłanie do tych tekstów. Gdyby ktoś miał problem ze znalezieniem aktualnych tekstów, można znaleźć w internecie. Natomiast katecheza, pamiętajcie, jest zawsze pewnym dodatkiem. Ale kiedy bierzemy tekst, kiedy pozwalamy, żeby ten tekst w nas pracował, żeby Pan Bóg dotykał nas tym tekstem, to wtedy ma sens. To ma wtedy ogromny sens, jeżeli usłyszymy to słowo. Ja chcę dzisiaj troszeczkę o Ewangelii, ale pierwsze czytanie będę z wami czytał zdanie po zdaniu, bo chcę wam pokazać, jak Pan Bóg bardzo jest obecny.
Jak Pan Bóg bardzo rozumie sytuację każdego i każdej z was. I chcę wam powiedzieć jedną rzecz, że mam takie rozeznanie dzisiaj i gwarantuję wam to, że nie wiem, jakie to będzie słowo, ale jedno z tych słów, które dzisiaj do was mówię, dotknie waszego serca, bo Pan Bóg przygotował do każdego z was jedno słowo. Ja nie wiem, jakie ono będzie do was, ja wiem, czym Pan Bóg dotknął moje serce dzisiaj. A więc idziemy dalej, trwamy razem i pochylamy się nad tym słowem. Pierwsza rzecz, która rzuca mi się w tych tekstach liturgicznych dzisiaj w Ewangelii, to jest to, i chciałbym to podkreślić, to jest słowo wdzięczność. To jest słowo wdzięczność. Słowo wdzięczność, które może całkowicie zmienić naszą rzeczywistość. Dlaczego o tym mówię? Bo popatrzcie, bracia i siostry, wiele od Pana Boga w życiu dostajemy. To, że nasze życie doprowadza do tego momentu, jest łaską. To, że daje nam ten trudny czas, jest łaską. Wierzę w to bardzo mocno. Dzisiaj nie wiem dlaczego, też pytam razem z wami, ale wierzę w to bardzo mocno, że jest łaską. Bo łaska nie zawsze ma taką twarz łagodną. Łaska może być nieraz trudną. Krzyż Pana Jezusa był łaską i wiemy, co oznacza krzyż. I teraz popatrzcie, skoro dostajemy łaskę, to powinna w nas się rodzić wdzięczność. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że kiedy śledzimy wszystkie informacje, kiedy widzimy to, co się dzieje wokół nas, nie jest łatwo o tę wdzięczność, dlatego szukajcie wdzięczności w rzeczach małych. Bo to słowo dzisiaj nam pokazuje, że jeżeli człowiek zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo jest obdarowany, może otworzyć swoje serce na czynienie dobra. My to widzimy dzisiaj w tym, że król daruje 10 tysięcy talentów swojemu słudze i okazuje się, że ten sługa spotyka swojego jakiegoś drugiego sługę, który jest mu winien zaledwie 100 denarów. I okazuje się, że co z nim robi? Zachowuje się absolutnie nie po ludzku. Po pierwsze, tego długu mu nie daruje, a po drugie, popatrzcie, mówi tak. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. To znaczy jego serce nie zostało uruchomione ku czynieniu dobra. I pomyślcie sobie, ilu dzisiaj z nas może mieć takie nastawienie właśnie zgorzknienia, niszczenia drugiego człowieka w tej trudnej sytuacji, nowej sytuacji, bo nowość, trud tej sytuacji polega na tym, że jest to sytuacja dla nas nowa, dla nas jakoś nieznana i mogą pojawić się w nas instynkty. Instynkty samozachowawcze niestety, które w innych widzą przeciwnika. Aha, inny jest moim zagrożeniem. Ale człowiek, który zdaje sobie sprawę, że to, że się dzisiaj obudził, jest łaską i że Pan Bóg jest dawcą życia i śmierci, jest człowiekiem wolnym. Dlatego widzi w drugim człowieku szansę, dlatego widzi też taką możliwość, żeby iść i pomagać i służyć.
I teraz popatrzcie, nie wiem, czy wy tak robicie, staram się to robić codziennie, kiedy się kładę spać, proszę Pana Boga, jeśli taka jest Jego wola, o to, żebym rano się obudził. A kiedy rano wstaję, czynię pierwszy znak krzyża z tą myślą: Panie, dzięki Ci, żeś mnie obudził, bo to jest łaska. Bo to nie było takie oczywiste, że się dzisiaj obudziłem, że dajesz mi ten kolejny dzień, żeby go dobrze wykorzystać. To jest pierwsze słowo, które trzeba podkreślić w tym kolejnym dniu naszych rekolekcji, to jest słowo wdzięczność. To jest słowo wdzięczność, które otwiera nas na czynienie dobra. Bo dzisiaj, bracia i siostry, popatrzcie, ilu z nas ma w sercu takie nastawienie, żeby nawet jeśli nie możemy spotykać się, to żeby gdzieś językiem, żeby gdzieś myślą, żeby dzielić. Pomyślcie sobie dzisiaj, ilu ludzi jest podzielonych. Ilu ludzi dzisiaj jest podzielonych, ale idźmy dalej, bo dostajemy dzisiaj naprawdę przepiękne czytania. Więc pierwsza rzecz, jesteśmy niezwykle obdarowani. To 10 tysięcy talentów to jest coś, czego nie możemy sobie absolutnie wyobrazić. Co to znaczy? Że to, czego w życiu doświadczamy za każdym razem, to jest ogromne miłosierdzie Pana. To jest ogromne miłosierdzie Pana. Ja kocham mówić o miłosierdziu, kocham mówić o Bogu, który jest miłosierny, ponieważ miłosierdzie to jest miłość w akcie. Pan Bóg daje nam specyficzne czasy, ale daje nam też zawsze łaskę. Jeśli Pan Bóg daje jakieś momenty trudne w naszym życiu, dopuszcza te trudne momenty w naszym życiu, to trzeba rozumieć, że daje też na to łaskę. Popatrzcie, jak Pan Bóg nas przygotowywał, myślę, przez ostatnie lata do tego czasu, chociażby rok miłosierdzia. Byśmy jeszcze bardziej rozeznali. Nie wiem jak wy, ale ja w tych dniach, ja widzę ciągle jedno słowo, które przewija się w tej liturgii Kościoła, to jest słowo miłosierdzie. Kiedy przeczytamy dzisiaj psalm, pamiętaj o nas, miłosierny Panie, a potem znowu pada kilka razy w jednym króciutkim psalmie to słowo miłosierdzie. Kościół się nie myli, kiedy daje nam tę liturgię słowa, bo wierzymy w to mocno, że Duch Święty tchnie w Kościele. I teraz dostajemy przepiękne pierwsze czytanie, nad którym chciałbym się dzisiaj też skupić, bo znowu jest o Bogu, który jest miłosiernym, o Bogu, który jest Bogiem pięknym. Mamy taką sytuację i teraz pozwólcie, że zdanie po zdaniu będę chciał z wami króciutko ten fragment przeanalizować. To jest czytanie z księgi proroka Daniela. Powstawszy, Azariasz tak się modlił, a otwarwszy swe usta, mówił w środku ognia. I już daję pierwsze wytłumaczenie, dlaczego Azariasz znalazł się w ogniu. Azariasz Jeden z trzech młodzieńców. Otóż była taka sytuacja, znamy tę historię, myślę dobrze, Nabuchodonozor stworzył sobie cielca i dał takie nieludzkie rozporządzenie, żeby wszyscy oddali pokłon. Kiedy usłyszą instrumenty, mają oddać pokłon temu cielcu. Oczywiście Hananiasz, Azariasz i Miszael to byli ci, którzy byli sprawiedliwi i oni sobie pomyśleli, my nie pozwolimy na to. My nie oddamy pokłonu jakiemuś tam ulepionemu ze złota cielcowi bożkowi. Ale Nabuchodonozor wydał takie zarządzenie, że kto nie odda pokłonu, zostanie wrzucony w piec ognisty. I oczywiście ci trzej młodzieńcy zostają wrzuceni do pieca ognistego. I pierwsza rzecz, która jest niesamowicie ważna, bo to jest tylko kontekst, oni są wrzuceni do pieca ognistego dlatego, że nie oddali pokłonowi bożkowi ulepionego na polecenie Nabuchodonozora. Pomyślcie sobie teraz tę sytuację, wrzuceni są do ognia i pierwszą rzeczą, którą robią, to jest to, że otwierają swoje usta do modlitwy. A więc jest to czas próby, ogień, który trawi. I teraz umieszczeni są w środku ognia. Jest niesamowicie ważne, byśmy się tutaj zatrzymali i zapytali się dzisiaj, jak my rozumiemy ogień, jak my rozumiemy próbę, którą daje Pan Bóg. Bo dzisiaj świat pokazuje nam, że jest to próba, która nas zniszczy, że jest to próba, która niesie wielkie niebezpieczeństwo. Ja rozumiem to dobrze, bo przed wybuchem epidemii jeszcze tutaj w Rzymie bardzo pragnąłem udać się do spowiedzi generalnej i tego dnia miałem dwa doświadczenia ognia. Można powiedzieć, że byłem trochę strażakiem. Przed wyjazdem pomyślałem sobie, że pójdę wcześniej, zamknę kościół, żebym mógł wcześniej też wyjechać do spowiedzi. Tego dnia, kiedy wychodziłem zamykać kościół, nikogo już nie było wokół. Natomiast zobaczyłem, że 2 metry od tego kościoła jest samochód już w płomieniach. Rzeczywiście pożar był ogromny. Brakowało kilku minut pewnie do eksplozji, jeśli była tam benzyna, a przypuszczam, że tak pewnie było. Dlaczego o tym mówię? Bo w tamtym momencie zrozumiałem znaczenie ognia. Ogień, który w jednym momencie mógł strawić wszystko. Ogień, który w jednym momencie mógł zniszczyć. Ogień, który rzeczywiście jest niepokojem i lękiem, ale jakim ogniem jest Pan Bóg? Jeżeli czytamy dobrze Biblię, popatrzcie chociażby na moment, kiedy Pan Bóg objawia się Mojżeszowi, właśnie w krzewie gorejącym. Pan Bóg jest krzewem, który goreje, ale jest tym ogniem, ale popatrzcie, tego krzewu nie trawi, bo krzew zostawał ciągle zielony. To samo właśnie widzimy tutaj, że ci trzej młodzieńcy zostają wrzuceni do pieca ognistego. Jeśli masz wiarę w sercu, To ta próba, która jest ci dana nie po to, żeby cię zniszczyć, ale żeby cię ocalić. Ale żeby ostatecznie wyszła z tego chwała Boga. Bo popatrzcie, ci uczniowie, ci trzej młodzieńcy chodzą po środku ognia i wszyscy dookoła widzą, że ogień ich nie dotyka, że ogień ich nie trawi. To jest przepiękne znaczenie Boga, jest przepiękny obraz Boga, który jest ogniem, który płonie, ale nie zniszczy człowieka. Ale nie niszczy człowieka. Idźmy dalej. I modlił się tymi słowami. Nie opuszczaj nas na zawsze przez wzgląd na Twoje święte imię, nie zrywaj Twojego przymierza. I dalej czytamy tak. Nie odwracaj od nas Twojego miłosierdzia przez wzgląd na Twojego przyjaciela Abrahama, sługę Twojego Izaaka i Twojego świętego Izraela. Im to przyrzekłeś pomnożyć potomstwo jak gwiazdy na niebie i jak piasek nad brzegiem morza. Zatrzymajmy się tutaj. Otóż, kochani, co jest ważne? Modlitwa nie opuszczaj nas na zawsze przez wzgląd na Twoje słowo piękne przymierze. Na co możesz powołać się, kiedy jesteś w sytuacji ognia? W sytuacji, która może po ludzku przynieść lęk, strach, niepokój. Na co możesz się powołać w takiej sytuacji beznadziejnej? Azariasz powołuje się na przepiękne słowo przymierze. I przymierze zawarte z Abrahamem, Izaakiem i potomstwem. I teraz popatrzcie, przypomnijcie sobie moment, kiedy Pan Bóg zawierał przymierze z Abrahamem, kiedy kazał porozcinać połówki zwierząt i umieścił na dwóch ołtarzach te połówki zwierząt. Jak zawierano przymierze, to przymierze polegało na tym, że obydwaj kontrahenci musieli przejść po środku tych porozdzielanych połówek. Dlaczego? Gdyby któryś z kontrahentów, gdyby któraś ze stron tego przymierza zerwała przymierze, mówiła, niech się ze mną stanie to samo. I my pamiętamy, że kiedy Pan Bóg zawierał przymierze z Abrahamem, to przeszedł on sam. Nie pozwolił Abrahamowi przejść pomiędzy tymi połówkami zwierząt. Pan Bóg odpowiedzialność przymierza wziął na siebie. Przymierza, które jest wieczne. I teraz popatrzcie, co znaczy ten obraz. To znaczy, że Pan Bóg mówi tak: jeżeli ja kiedykolwiek złamię moje przymierze względem Ciebie tego, że będę Ci błogosławił, to niech się ze mną stanie to, co z połówkami tymi zwierząt. Popatrzcie, jak piękne jest wiedzieć, kim jest Bóg. Bo co ratuje Azariasza? Właśnie to, że on wie, kim jest Bóg. On zna Boga Abrahama, Boga Jakuba, Boga Izraela. Niesamowicie piękne jest to, dlatego odwołuje się do czego? Odwołuje się do przymierza, Do przymierza, który jest miłosierdziem. On takiego słowa tutaj używa. Nie odwracaj od nas swojego miłosierdzia. Im to przyrzekłeś rozmnożyć potomstwo jak gwiazdy na niebie, jak piasek nad brzegiem morza. I teraz uwaga, jeżeli im to przyrzekłeś, a my jesteśmy synami Abrahama, to znaczy, że to słowo, że ta obietnica dotyczy każdego i każdej z nas. Naprawdę warto jest wziąć ten moment sobie w tym momencie do ręki Pismo Święte. Weźcie sobie ten moment wieczorem, kiedy będzie widać gwiazdy na niebie. Jeśli będzie dzisiaj je widać. Ten moment, kiedy Pan Bóg mówi do Abrahama, który popada, można powiedzieć, chyba w taką depresję, kiedy zaczyna płakać i Pan Bóg wychodzi do niego i mówi tak: Abrahamie, spójrz na gwiazdy na niebie, bo ja ci obiecuję, że takie będzie twoje potomstwo liczne. Spójrz na piasek dookoła, tak liczne będzie twoje potomstwo i będziesz dla nich, tam jest przepięknie pokazane, błogosławieństwem, czyli źródłem błogosławieństwa. Idźmy dalej. Panie, oto jesteśmy najmniejsi spośród wszystkich narodów. Oto jesteśmy dziś poniżeni na całej ziemi z powodu naszych grzechów. Pierwszą rzecz w tym zdaniu, którą trzeba zobaczyć, to jest to: Panie, oto jesteśmy. W takiej sytuacji jest ważne, żeby być przy Panu Bogu. Oto jestem. Oto ja, służebnica Pańska, to słowo Maryi. W takiej sytuacji powiedzieć: oto jestem. Kim jestem? I on rozeznaje najmniejszy spośród wszystkich narodów. Jesteśmy poniżeni na całej ziemi z powodu naszych grzechów. I tutaj jest jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Bo Azariasz mówi tak: z powodu naszych grzechów tutaj jesteśmy. Panie, jesteśmy najmniejszym spośród wszystkich ludów, poniżeni z powodu naszych grzechów. Ale ci trzej młodzieńcy w rozpalonym piecu ognistym, przecież oni są nieskazitelni. Przecież oni nie oddali Bożkowi pokłonu. Co to znaczy? Że popatrzcie, człowiek, który ma serce z Boga, człowiek, który ma serce pełne Boga, człowiek, który jest w tym, pozwala się trawić właśnie temu ogniu, który pochodzi od Boga, jest człowiekiem, który się wstawia za swój lud. Jest człowiekiem, który jest orędownikiem. Jest człowiekiem, który utożsamia się z ostatnim, utożsamia się z grzesznikiem. To jest słowo, słuchajcie, niezwykłej urody, przepiękne. I dalej idźmy tak. Nie ma obecnie władcy, ani wodza, ani proroka, ani całopalenia, ani ofiar, ani darów pokarmowych, ani kadzielnych. Tu się zatrzymam.
My czujemy troszeczkę, że dzisiaj jesteśmy równi wobec tej sytuacji, w której się znajdujemy, że każdy z nas zadaje te same pytania. Mi bardzo mocno pomaga obraz Ojca Świętego Franciszka, który w tych dniach wyszedł na ulicę Rzymu, który szedł pieszo, z twarzą spuszczoną, gdzieś taką w takim zamyśleniu, z kontemplacją. Papież, który szuka odpowiedzi, papież, który również rozmawia z Bogiem, papież, który, tak jak i my, myślę, prosi Pana Boga o ocalenie. I popatrzcie, jak bardzo ważne jest to, żeby to słowo dzisiaj się wypełnia na naszych oczach. To słowo dzisiaj wypełnia się na naszych oczach. Jesteśmy bardzo równi wobec próby, w której jesteśmy dzisiaj postawieni. I tu jest właśnie odniesienie dalej do ofiar. Nie ma już ofiar ani darów pokarmowych, ani kadzielnych. Nie ma gdzie ofiarować Tobie pierwocin i doznać Twojego miłosierdzia. Nie ma gdzie ofiarować pierwocin i doznać Twojego miłosierdzia. Myślę sobie o naszych kościołach, w których nie sprawuje się Eucharystii, które są dzisiaj kościołami coraz bardziej pustymi. Ale dalej mówi Azariasz, to jest taka sytuacja i Azariasz mówi dalej tak. Niech jednak dusza nasza strapiona i duch uniżony znajdą u Ciebie upodobanie. I uwaga, tak jak całopalenia z baranów i cielców tysięcy tłustych owiec, niech się stanie dziś nasza ofiara wobec Ciebie i podoba się Tobie. Azariasz mówi, że nie ma dzisiaj gdzie złożyć ofiary. Jest taka, a nie inna sytuacja, ale Panie, niech mój duch uniżony, niech moja dusza strapiona będą dla Ciebie ofiarą. Rozumiecie? Jest ważne to, byśmy zawsze wychodzili do przodu, byśmy zawsze więcej chcieli być blisko Pana Boga, nawet jeżeli nasze kościoły dzisiaj są puste, nawet jeśli nie ma możliwości w wielu dzisiaj miejscowościach uczestniczyć osobiście we mszy świętej, to nie znaczy to, że my nie możemy ofiarować siebie Bogu. Ból, to strapienie, które rodzi brak Eucharystii, czy Eucharystia właśnie śledzona drogą internetową, może być ofiarowaniem Panu Bogu. Popatrzcie, to jest modlitwa człowieka, który jest w środku rozpalonego pieca, postawiony w niełatwej próbie. I idźmy dalej. Kończymy już ten tekst przepiękny. Bo ci, co pokładają w Tobie ufność, nie zaznają wstydu. Teraz zaś postępujemy za Tobą z całego serca, odczuwamy lęk i szukamy Twojego oblicza.
Pierwsza rzecz, wracam do początku naszych rekolekcji. Za kim idziesz? Jakiego głosu słuchasz? Bo Azariasz położony w próbie ognia mówi tak: teraz zaś postępujemy za Tobą z całego serca. To znaczy mieć serce dla Boga i niepodzielone. Mieć serce dla Boga i tylko dla Niego. To jest naprawdę przepiękne. I mówi tak: odczuwamy lęk, ale przed Tobą. Odczuwamy lęk przed Tobą i szukamy Twojego oblicza. Szukać oblicza w całej tej sytuacji, w całym tym zamęcie, w całym tym chaosie, w całej tej trudności. I mówi tak: nie zawstydzaj nas, lecz postępuj z nami według swej łagodności i według wielkiego swojego miłosierdzia. I znowu jest, popatrzcie, Azariasz nie mówi: Panie, zobacz, jak ja byłem sprawiedliwy. Zobacz, ile ja Ci poświęciłem. To ja nie oddałem pokłonu temu bożkowi, to ja zostałem rzucony do tego piekła ognistego. Weź spojrzyj na moją ofiarę. Azariasz odwołuje się do czegoś zupełnie innego. On odwołuje się do miłosierdzia Boga, bo wie, że wszystko w życiu jest łaską i to, że znalazł się w tym piecu ognistym, jest dla niego łaską. I na końcu mówi takie piękne zdanie: wybaw nas przez Twe cuda i uczyń swe imię sławne i piękne. Bracia i siostry, przepiękne słowo dostajemy. Myślę, że czujecie to, jak bardzo Pan Bóg jest z nami, jak bardzo nas prowadzi, jak bardzo rozjaśnia nam te dni, w których nas stawia. Wierzę w to bardzo mocno, że nas przeprowadzi przez wszystkie te wydarzenia. Powierzam was Jego sercu, powierzam was naszej Matce Najświętszej Maryi przez niepokalane serce. Dzisiaj chcę wam wszystkim pobłogosławić. Niech was błogosławi, strzeże i chroni od zła wszelkiego Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w miłości Chrystusa.